Jesteśmy na planie programu Perły i Wieprze. Nagrywamy w Warszawie, w Złotych Tarasach, w Multikinie. Na samym szczycie Multikina jest klub filmowy, oczywiście 35 mm, czyli szerokość taśmy filmowej. On teraz nie jest klubem, tylko jest naszym studiem do nagrań i mamy go przez parę godzin. Tam jest w tym kąciku kącik charakteryzacji. Właśnie Kazia Szczuka w tej chwili przyjmuje makijaż na twarz, bo zaraz będziemy rozmawiali, ale rozmawiali będziemy tam. Tu będzie Kazia Szczuka, a tu będę siedział ja i będziemy rozmawiali o filmie, jaki to jest dzisiaj film? Godziny rozpaczy, czyli Desperate Hours. Są dwie wersje tego filmu i obie będziemy pokazywali w N-Film HD.